Ejo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony rxmaster, to jest kolejny odcinek z polowania na, gdzie polujemy na wszystkie zwierzęta dostępne w grze w kolejności alfabetycznej, a dzisiaj lecimy sobie z jeleniami czarnoogoniastymi, bo takie są nasze kolejności w tym momencie. No i cóż, jesteśmy na mapie Redfeather Falls, w miejscu, gdzie był pierwszy odcinek, czyli z Baribali. Zaczynamy sobie tutaj na północy, tutaj w tym miejscu i będziemy sobie kierować się gdzieś w te tereny. Gdzieś tutaj, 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 bo ich jest dosyć dużo w tych terenach. I co zabieramy ze sobą? Weźmiemy ze sobą, nie ten przycisk, weźmiemy ze sobą dziewiątkę. Dlaczego? Generalnie sam nie wiem. No między innymi też dlatego, że ją nabijam, no bo już siódemkę nabiłem i strzelam sobie teraz z tego sztucera brytyjskiego, który no jest jaki jest, natomiast w tym momencie jak gram solo i prawdopodobnie troszeczkę na blisko będziemy strzelać, przynajmniej z tej broni, to myślę, że jako tako będzie się sprawdzać na tych jeleniach. No i łuk refleksyjny. Dlaczego łuk refleksyjny? No bo Parkera już wymaksowałem, no i stwierdziłem, że trzeba trochę podwyższyć poziom trudności i zacząć zawodowo strzelać z łuku refleksyjnego, który swoją drogą jest najmocniejszym łukiem w grze, jeżeli ktoś nie wie, ale to już milion razy chyba powtarzałem. I robiłem na testy z penetracją w którymś tam odcinku, nie pamiętam w sumie których. No i wabiki. Dlaczego jeszcze te? W razie czego jak mi coś wyskoczy, to poza nagraniem sobie to zabiję. Coś oczywiście ciekawego, bo tak generalnie nie będę zwracał uwagi na to, co tam koło mnie jeszcze chodzi dodatkowego. Interesują nas tylko i wyłącznie jelenie czarnoogoniaste. No i cóż, plan jest taki. Jak najmniej łań, jak najwięcej byków. No, jak to wyjdzie w praniu, zobaczymy. Jeszcze się tak w sumie zastanawiam, czy ja coś tam nie... Poza for fun nie mam coś nagrane, ale mi się wydaje, że mam jakiegoś tam byka ubitego, więc jeżeli nic ciekawego się nie pojawi na odcinku, no to sobie dogram to. Znaczy to i tak czy siak dogram, natomiast miejmy nadzieję, że coś ciekawego wyjdzie. Coś jeszcze tam mam napełniony podajnik i tam będą niedźwiedzie, ale dobra, nie przedłużając, ja sobie ruszam tutaj w tym kierunku, jakoś tam, jeszcze przy okazji się spryskamy. Albo w sumie jeszcze nie, nie ma sensu tak wcześnie. No i będziemy próbować, więc życzcie mi powodzenia, a widzimy się za chwilę. Yo. No i moi drodzy, jesteśmy z powrotem i zobaczcie, co tu ciekawego mamy. Byki. I to nie jeden, bo tutaj jest jeden, tam gdzieś jest drugi, tam jest łania. I tu jest kolejny.
Yeah! Bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Tylko teraz plan, jakby to zrobić. Na pewno nie będę ryzykował strzału z łuku, bo znając moje szczęście nie zabiję na hita. Bo jeszcze się z tego łuku uczę strzelać. I tak różnie mi z nim tak szczerze wychodzi. Na pewno teraz się spryskamy, no to obowiązkowo w tym momencie. No i co zrobimy? Na pewno je wyczekamy. Spróbujemy zabić ich jak najwięcej. Tutaj jeden się kieruje do nas. O kurde. Ładna chmara widzę. Ładna chmara. Jeden mały minus jest taki, że no podajnik jest napełniony. Znaczy napełniony, no są tam na pewno niedźwiedzie, ale wali się, trudno się mówi. I właśnie zawsze jak startuję, to często spotykam się z taką chmarą, dlatego no wybrałem właśnie to miejsce. A jak widzicie, daleko nie odszedliśmy. Praktycznie <laughs> zaraz po tym, jak kliknąłem, żeby przerwać nagrywanie, odezwały się właśnie ta osoba, nie, jakaś ładnie się odezwała i dopiero teraz podeszłem, zobaczyłem. Czasami możecie zauważyć takie przecinki, ale jest to spowodowane moją myszką, niestety. I teraz tak patrzę, czy to w ogóle jelenie mają zamiar tutaj do nas podejść. Bo jeżeli nie, to trochę słabo. Bo no będziemy musieli zabić tylko jednego. Jeżeli podeszły, to może udałoby nam się zabić trochę, pozyskać większą ilość. Głównie biorąc pod uwagę to, że będziemy strzelać dziewiątki, ale różnie to może być. Póki co to widzę, że mi myszka tnie. Jest po prostu masakra. Dobra, nakręcają. Mam nadzieję, że przy próbach strzału nie będzie tak źle. Teraz tak patrzę, ten jest dosyć ładny w sumie. Ciekawe, ile on może być punktów. Tak swoją drogą nie wiem, jak tam z punktacją tych zwierząt, ale wydaje mi się, że chyba nie jest tak źle, jeśli chodzi o tego osobnika. No, waga nas nie interesuje, a punktacji niestety nie jesteśmy w stanie ogarnąć. No to co? Ja sobie poczekam, aż podejdę troszeczkę bliżej i spróbujemy ubić ich jak najwięcej. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, są już bardzo blisko. I teraz mam małą zagwozdkę, bo kurde, nie wiem, który jest większy. Czy ten? Czy ten? Będę strzelał jednak tego, tak mi się wydaje. Trochę słabo, że podeszły akurat od lasu. Ale no cóż, może uda się dwa, chociaż z tym celownikiem w tym momencie to będzie masakra. Tam jeszcze jeden był, ale...
O Boże, jak mi tnie ta myszka. Dostał. Przynajmniej tyle. Przynajmniej tyle. Kurde, będę musiał się wybrać niedługo i ją wymienić, bo to jest masakra. O, teraz jest dobrze. Spoko. No, wyszło. No, tak sobie szczerze mówiąc. Myślałem, że zrobimy troszeczkę lepiej. Na pewno jakbyśmy mieli... Chociaż mogłem... O, serce, nieźle. To ma 146, 85 CSS-a, więc taki nawet... Chociaż... Też nie wiem. Chyba nie jest najgorszy. No i teraz spróbuję znaleźć farbę po tamtym, bo wydaje mi się, że dostał. Tutaj celowałem trochę na nogę, ale czy nie dostał. Swoją drogą mam do... Coś wam miałem powiedzieć. A, będę organizował niedługo konkurs związany... Znaczy związany w sobie z niczym. Ale będzie można wygrać koszulkę. Koszulkę ze sklepu The Hunter Polska. Więc możecie wyczekiwać tego konkursu, bo pojawi się prawdopodobnie niedługo. A celem... To, co trzeba będzie zrobić, aby ją dostać, nie będzie żadnym wyzwaniem. Będzie mógł to zrobić każdy. Jest trop. Dobra, czyli dostał. Spróbujemy sobie tutaj podejść, może leży gdzieś niedaleko, a może nawet tutaj. No, leży. Spoko. Także wyczekujcie konkursu, pojawi się niedługo. Zadaniem będzie upolowanie mlaka, konkretnie byka. I tyle. Niezależnie jakiego. Ale więcej szczegółów oczywiście w przyszłości. Zobaczmy, ile ten miał. Ten miał 148, a tamten ile miał? Też 148? Nie, 146. Czy ten był odrobinę lepszy. Ale dobra. Fajnie. Dwa i to dwa konkretne byki na start. Ha. Wyszło nie najgorzej. Mi tam się bardzo, bardzo podoba. Nie wiem jak wam. Dobra, lecimy sobie dalej. Nie przedłużając, deszcz nas złapał. Może jak znajdziemy coś konkretnego, chciałem powiedzieć. Coś kolejnego, to przestanie padać. Tak więc ze dwóch. Dobra, moi mili, właśnie przestał padać deszcz. Do mnie kieruje się łania. A co gorsze, tutaj <laughs> lata sobie misiek. W sumie to, tak jak mówiłem, podajnik jest postawiony, znaczy ta beczka. Trochę tym miśków tutaj jednak chodzi, nie popłoszyły się. No i tam dalej chodzi sobie byk. W sumie widzę, że nawet dwa. To widzę, że tu jest całkiem konkretnie. Jaki mam w tym momencie plan? Chcę to łanie zabić z łuku. Prawdopodobnie nie zabiję ją na hita, albo jej nie trafię, bo nagrywam. A jak nagrywam, to zazwyczaj idzie mi kiepsko. Natomiast jeżeli ją trafię, albo bądź nie trafię, to nie ma znaczenia. Chciałem skontrować od razu strzał na tego byka, który tam chodził, ale widzę, że już sobie poszedł, więc po prostu skierujemy się za chwilę w jego stronę.
Po uprzednim oddaniu strzału. Tutaj już słyszę tą łanię, tylko ona trochę ciulowato idzie. Dobra. Ona jest jakieś 20 metrów od nas. Fajnie jakby się zatrzymała. O, słyszeliście to? No właśnie. Kurde, widzę, że ten odcinek chyba nakręciłem w tym samym miejscu co Baribala. To było dosyć ciekawe. Dobra. Szykujemy się. Prawdopodobnie zatrzyma się za drzewem. Czyżbym nie miał racji? Na szczęście nie. Dobra. Wow! Zabiłem na hita! Yeah! Ale zobaczcie, Miszor usłyszał. Tam kolejny. O, korci, korci, żeby sobie strzelić, ale nie, nie, nie możemy. No i widzicie, dostała w serce? Yeah! Jednak coś mi się udało pokazać na odcinku. To jest coś, coś, coś nowego. Dobra, teraz skan terenu. Jest, widzicie go? Tam jest. Za nami też jest byk, ale... Wolę zabić tego, którego mam na widoku, biorąc pod uwagę to, że mam dziewiątkę. Zabiję... No ty głupia... Pip. Nie będę kończył. A to jest ten sam? Czemu on kłusuje? Dlaczego on kurde kłusuje? Dlaczego mi to robi? Nie chcesz wystąpić w materiale? Stary, będziesz sławny. To cię wszyscy oglądać. Kurde, ta myszka. Nie wiem, czy wy to tak jakoś... O, dobra. Idzie do nas, idzie do nas. To teraz znajdźmy sobie jakiś kamyk. Na przykład ten. Będziemy się... Myślę, że będzie w porządku. Nie wiem, jak wy myślicie. Tamten jest mniejszy. W ogóle on jest taki jakiś ciemniejszy. Tak samo jak tego drugiego, tego mulaka się powiedzieć. Jelenia, którego zabiliśmy, też był taki troszkę inny. Czy tam jest kolejny? Nie. Dobra. Teraz gdzie on był? Orientacja w terenie czasami traci na sile. Że gdzieś coś zobaczę, to potem nie pamiętam, gdzie to było. Znaczy dokładnie, gdzie to było. Wiem, że to gdzieś tutaj było. <laughs> Bo sobie truchtał, a potem się skręcił, chyba że to był inny. Kolego, gdzie jesteś? Tak w ogóle, tak jak kiedyś tam obiecałem, te całe rapsy, które mieliśmy nagrywać w związku z tym The Hunterem, to chciałbym w tym momencie poinformować, że niedługo się pojawię prawdopodobnie. Gdyż ja swoją wersję już skończyłem. Pietrasize tam Kamil robi swoją. No i cóż, ja się do tego przyłożyłem tak ala pseudoprofesjonalnie. On to pewnie zrobi troszeczkę bekowo, więc będzie ciekawy kontrast. Generalnie. No i zobaczymy, czy wam się spodoba. Jestem pewien, czy to ten, ale to chyba ten, dobra, walimy go.
Kurde, przed nami był kolejny. Nie wiem, czy widzieliście. Widziałem poroże przez moment. Teraz szybko. Kurde. Pech chciał, że poleciał w lewo, zamiast polecieć w prawo. Jakby poleciał w lewo, znaczy w prawo, to by biegł tędy. I wtedy na lajcie byśmy go zdjęli. Miszory się popłoszyły, wali się, wchodzimy na sprint, za nami był gdzieś tam kolejny. On się, no, prawdopodobnie spłoszył. Jest, śmiem twierdzić, że tak jest. Natomiast ja sobie zaraz tam wrócę. Jeszcze sobie przejdę trochę po tych bagnach, bo widzę, że mimo wszystko trochę jeszcze tego tutaj tego łazi. A to bardzo fajnie. No i nasz przyjaciel padł na hita. Zobaczymy, jak tam wynik. Fajnie, bo już trzy... W sumie, czekajcie. Nie no, trzy byki i jedna łania. Nieźle. Powiem wam nieźle. Tak to mógłbym nagrywać, kurde. Ciekawe, jak tam, kurde, na szlachetnych będzie. No i dobra, jak tam nasza punktacja? 153, no proszę państwa, kurde, coraz lepiej. Trzy byki z takim CSS-em, to powiem wam, i z taką punktacją, to... Śmiem twierdzić rzadkość. Ale to dobrze, przynajmniej macie co oglądać. Nie będziemy walić samych łaniach, co czasami mi się to zdarzało na odcinkach tych zwykłych, z wersji solo. Ale teraz ja sobie będę ruszał tą czy tą, tą czy tą, pójdę w tą, potem wrócę tam, on jak się spłoszył, to sobie tam uciekł i sobie będzie stał. Więc sobie pójdę tutaj, potem sobie wrócę tam i sobie go znajdę i sobie go wytropię i sobie go ubiję i... No i tak jest generalnie plan. A my widzimy się za chwilę. Może sobie jeszcze tak ustrzelę te baribale, a zresztą walicie. Widzimy się za chwilę generalnie. Jak znajdziemy coś kolejnego. I spróbujemy sobie może z tego brytyjskiego coś strzelić. I ewentualnie coś sobie poszalujemy jeszcze z łuku. Więc widzimy się za chwilę. Yo. Hello my friends, I am back. Jestem sobie z powrotem. Gdzieś tutaj się odezwał za tą górką nasz kolejny przyjaciel. O, kurde, ale ja mam farta. Tam jest nasz przyjaciel. Czy to jest przyjaciółka? Przyjaciel. To jest chyba ten taki mały, który sobie tam pozostał. Ja sobie go tak wabię, przed chwilą w ogóle tak lało. Akurat przestało. <laughs> Dlatego wznowiłem sobie nagrywanie. No i cóż, o. No, tak się w ogóle zastanawiam, dlaczego te jelenie, one tak jakoś nie idą centralnie na nas, tylko one sobie tak zachodzą. I tak się w sumie zastanawiam, czyżby one miały coś takiego, że one idą, chcą iść pod wiatr? Że tak wiecie, nachodzą na wiatr, żeby nas wyczuć może? No ja wiem, że to jesteś, to mi nie musisz mówić. On sobie tam będzie schodził. No dobra, spoko. Teraz prawdopodobnie przetestujemy sobie.
Przetestujemy sobie. Dobra, tam jest... No, sztucerem, znaczy przetestujemy, no. Ja już go testowałem. Jakie zdanie mam, to może... Jakie zdanie o nim mam, to już możecie sobie tam usłyszeć w odcinku, gdzie <laughs> go testuję. Natomiast teraz sobie tak wpadłem na pomysł. Wpadłem sobie na pomysł, bo ja czasami gram for fun i od jakiegoś czasu nagrywam cały czas for fun gry, bo czasami takie playsy idzie robić. Ostatnio udało mi się z Parkera zabić stado 8 w Wapiti. Oczywiście wtedy jeszcze nie nagrywałem i od tamtej pory zacząłem, z tego właśnie powodu. I tak się zastanawiam, tylko kurde, to by była już chyba trzecia seria, tak? Trzecia? Chyba trzecia. Z The Hunterem, że na przykład raz na tydzień wrzucałbym filmik z najlepszymi akcjami z gry for fun, czyli tak jakby poza kamerami, że tak bym powiedział. I wiecie, tam najlepsze jakieś akcje, jakieś playsy, co odwaliłem, bo myślę, że tak raz na tydzień dałoby radę. To też zależy, jakbym miał czas z nagrywaniem, znaczy ogólnie z graniem i tak dalej. Ale myślę, że to by było dosyć ciekawe, jeżeli, nie wiem, bylibyście zainteresowani sobie taką inicjatywą z mojej strony, to dajcie znać, bo w sumie co mi zależy, ja teraz nagrywam gry for fun cały czas, więc i podczas gdy coś tam się wydarzy, coś ciekawego, to ja po prostu sobie to potem mogę wyciąć, nie? To nie stanowi żadnego problemu, żeś się ustawił, przyjacielu. Idealnie się zasłonił prawie. No nic, będziemy sobie go strzelać, no. Widzicie, luneta 4 razy 42 bodajże. W sumie jak się zatrzyma, to będziemy strzelać. Czekaj, że zabijemy go na hita, no. Znając nasze szczęście, to się zatrzyma. Nie, jednak nie. Dobrze. Nie czekałem. Miałem idealny strzał, więc po co miałbym to robić? Teraz tak, gdzie tu jest przejście? Tutaj chyba. Jeśli dobrze widzę. Chyba tak. Dobra, tędy sobie przejdziemy. Kurde, balans w dzisiejszym odcinku jest nadzwyczaj dobry. W ogóle zobaczmy, bo zabiliśmy a 4 byki, jedno łanie. Tak sobie myślę, że na łaniach generalnie będę sobie łuku używał. W ogóle nie wiem, ile ten odcinek jeszcze potrwa. A tam sobie zobaczę, ile tam już łącznie czasu nagranego mam. A tymczasem zobaczmy sobie, czy on czasem nie dostał na serce, bo... Nie. No to jest zdecydowanie mniejszy, no ale <laughs> po tych trzech, co żeśmy dostali na początku, to było zbyt piękne, żeby kolejny był taki wielki. No i cóż, chyba idziemy sobie na północ, nie? Tak sobie patrzę, w ogóle rzadko w tych terenach bywam. Nie wiem jak wy, często polujecie w tych terenach? To zazwyczaj jak zaczynam, to idę sobie na tą leśniczówkę. Jest się... O, wybaczcie, się kieruję w stronę tego jeziora.
I tutaj jest zawsze od zawalenia wapiti. O, w tych miejscach jak się kierujecie. Więc jak ktoś tam chce wapiti popolować, to polecam. A ja tymczasem sobie idę chyba na północ. Widzę, że to trochę górzysty teren, więc strzelanie z łuku to będzie takie sobie. Znaczy, no to zobaczymy jeszcze, co nam będzie dane spotkać jeszcze w tym odcinku, więc no, słyszymy się za chwilę. Yo. Oh. Ostatnio ktoś mi pisał, że dodaje bardzo dziwne nuty na outro. Więc stary, zobaczysz, co dzisiaj ci wrzucę. Wyczekuj końcówki. Jak ty mówisz, że to, co wrzucam, jest dziwne, to dzisiaj zobaczysz. A ja sam osobiście to, co wrzucę na końcu, uważam, że nie jest dziwne, bo ja bardzo, nie, bardzo lubię takie różne niekonwencjonalne nuty, a przed nami jest łania. No w każdym razie wyczekuj, wyczekuj, zobaczysz, zobaczysz. Stary, generalnie nie wiem, czy mówiłem kiedyś, czy nie, ale ja bardzo dużo dubstepu słuchałem kiedyś, bardzo dużo. I jakbym chciał wrzucać to, co naprawdę, naprawdę niektóre nuty lubię, no to byście mnie zjedli. Ja lubiłem strasznie takie różne heavy dubstepy, czy takie mocne, naprawdę mocne, przesadzone dla niektórych. Dobra. W sumie jak się teraz zatrzyma, albo... Ojej, czekaj pani, bo ja muszę łuk wyjąć. To by niektórzy mnie po prostu zwyzywali prawdopodobnie. No, i w tyle w temacie. To by niektórzy nie podisowali pewnie za to, że wrzucam takie te. Ale ja generalnie bardzo lubię. Lubię też na przykład metal i to naprawdę mocny metal. Generalnie lubię wszystko, co mi po prostu podchodzi, co mi się podoba. Ale przede wszystkim słucham dubstepu i rocka. Czyżby dostał... <laughs> O! Aż sobie sam zaklaskam. Aż sobie kurde sam zaklaskam. Dobra, zobaczmy, jak tam nasze statystyki. Bardzo w porządku. Mamy już 6 jeleni upolowanych. No i cóż, myślę, że jeszcze z 1, 2 i sobie zakończymy ten odcinek. A tymczasem sobie rzućmy oko na mapę i sobie... No, generalnie możemy jeszcze ostro cisnąć na północ, bo to tak niewiele w sumie przeszedłem. Ile żeśmy w ogóle kilometrów przeszli? 2. No to powiem wam, że 2 kilosy i kurde, taki dobry wynik. Biorąc pod uwagę to, że polujemy tylko na jeden rodzaj, nie? To mi się wydaje, że jest bardzo dobrze, bardzo dobrze. Oh. No to tak może, żeby sobie częściej tak, ale może z lunetą jednak, bo z racji tego, że ona tak stoi bokiem, gdzie ona jest tutaj?
Oj, trochę ją ścięło. Generalnie coś jeszcze za nami chodziło, nie wiem czy słyszeliście, ale się spłoszyło. A ją tak jakby trochę zamurowało, <laughs> że tak powiem. Albo ją zamurowało, albo ona mi się zbugowała. Po prostu ona nie dostała i uciekła. Chyba tam coś uciekało. Tak mi się wydaje, że ten celownik troszeczkę za wysoko podniosłem, ale to mogło być... To mogło mi się po prostu wydawać. Tak jeszcze się zastanawiam, co tam za nami truchtało. Mam nadzieję, że to nie był byk. A jak jeżeli był, to nie jakiś specjalny. Ale widzę, że chyba jej nie ma. Zobaczmy chyba... A czekajcie. Tutaj dostała? Czyżby? Czyżby? Bo możliwe, że... Nie no. A tutaj dostała. No to dostała, tylko... Mam nadzieję, że nie znikła pod ziemią czy coś. Tylko tak, gdzie ona zaczęła uciekać? No, strzelam, że w górę, bo strzelaliśmy z dołu. Tylko że nie widzę drugiego następnego śladu farby. Tutaj jest jakiś, ale prawdopodobnie stąd schodziła. Nie, spłoszyła się. Kurde, bardzo szybko farba przestała z niej lecieć, więc jakoś tak dostała całkiem beznadziejnie. No ale dobra, ja sobie idę ją podnieść i spróbujemy jeszcze coś konkretniejszego może ubić, albo w ogóle coś ubić, bo więcej konkretów to chyba nie ma co liczyć, tak mi się wydaje. Widzimy się za chwilę, jak ją znajdę. Dobra, jest nasza pani. Widzicie na Huntermate, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć aby tych generalnie śladów od... Ona żyje? Nie, nie żyje. Myślałem, że żyje jeszcze. No i zbieramy sobie ją. Wiadomo, wartość polowania 0. To nas nie powinno dziwić. No i cóż, tak się zastanawiam, bo mamy już 7. Myślę, że 8 będzie w sam raz. Na co trafimy, tego nie wiem. Natomiast tak się zastanawiam, z czego by to zabić. Może jeszcze raz łuku refleksyjnego, jak nam tak dobrze idzie. Strzelimy sobie na farta. Co wy na to? Zobaczymy, na co trafimy, bo może trafimy na jakieś, nie wiem, na jakąś chmarę może jeszcze raz. Kto wie, różnie bywa, nie? Dobra, to ja sobie idę i widzimy się przy ostatnim jeleniu, którego sobie prawdopodobnie pozyskamy. Gdzieś tu w tych północnych terenach, więc see ya. Obczajcie, co tam Wapiti odpierdziela. O, chyba mu przeszło. O, tam kolejny. Szukam ostatniego jelenia, ale nie widzę. Ale myślę, że zaraz na coś trafimy. No i sobie zakończymy ten odcinek. <laughs> Biedactwo nie może się wspiąć, ale no, cóż możemy poradzić, no. Może kiedyś mu się uda. Tam kolega, widzę, czeka. Czyż ten to nawet taki? To ciulawaty. Dobra, idziemy dalej.
Yo, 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 jesteśmy z powrotem. Przy ostatniej akcji, którą dzisiaj rozegramy. A mamy przed sobą wręcz harem. Wręcz kurde harem. Łań. Jelenia czarnoogoniastego. Czy ja coś słyszę? Za sobą? Nie, no przed sobą to wiem, ale... Dobra, tu jest nasza kandydatka do odstrzału number one. A za mną słyszę drugie, no to bez kitu. Zatrzymaj się, please. Dobra, leży. Ej, coś za mną łazi. Kurwa, <laughs> wszędzie słyszę kroki, tu jest kolejna. Jezu, lak. Dobra, jeszcze raz. Szybko. O! Nie wiem, czy dostała, ale widzieliście tego laga na końcu? Już tak, ba, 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 kurde, mogłem to lepiej zrobić. Mogłem cały harem rozwalić, ale swoją drogą dostała dobrze. Dobra, bierzmy tą. Ta dostała na lewe płuco wątrobę. Tu weźmy sobie trop. W ogóle zaskoczyły mnie, bo słyszałem je dosłownie wszędzie, nawet za sobą. Już w sumie nie wiedziałem, co się dzieje. Tutaj w kopyto raczej nie została, że tak powiem. Ale było tego trochę, szczerze mówiąc. No i cóż, no... Będę musiał sobie wytropić tą ostatnią. I chyba przy tej ostatniej sobie po prostu... No, tam jeszcze coś biega. Widziałem, widziałem. A może to ona. O, widziałeś. Ła! Dobra. Już lepiej. Dobra, idę sobie ją szukać, bo ona dostała na stówę w jedno płuco. Ona sobie gdzieś tam będzie leżeć prawdopodobnie. Więc tam sobie przy niej zakończymy odcinek. Dobra, już widzę naszą przyjaciółkę, która sobie tam leży. No dosyć szybko padła, ale szkoda, że nie dostała na obydwa płuca. Bo mogliśmy tam zrobić naprawdę pogrom, bo tych łań było przynajmniej 6. What the hell? What? Czy ja ją trafiłem? Ja tak? Wtedy strzelałem? Trafiłem? Zobaczmy. Dostała w nogę! A jednak, dostała w nogę. To dlaczego tam nie było krwi? What the fuck? Oszukali mnie, chcieli mnie oszukać. Ale tyle fart, że ona się znalazła tutaj. Przed niej. <laughs> Spoko. No a ta dostała właśnie w jedno płuco. No to dobrze, wszystko się zgadza. Tylko dziwne, że tam krwi nie było.
No to wyszło spoko, bo zabiliśmy 3, nie? Raz, dwa, no, 3 w jednym miejscu. No nie weszło źle, kurde. Biorąc pod uwagę, że strzelałem z tego łuku, jeszcze na farta, że trafiłem tą jedną, to bardzo, bardzo przyjemnie, nie powiem, że nie. Więc w sumie mamy 10. Nieźle, nieźle. Nieźle jak na odcinek z tych. Znowu ten grzybek. Kurde, nie wiem, co to jest, dobra. Ej. Ale to drzewo tylko. Tak. Dobra, to w tym miejscu zakończymy sobie ten odcinek. Następny odcinek będzie z jeleni szlachetnych. Niestety nie mam nic dogranego for fun. A szkoda, bo właśnie chciałbym pokazać takiego porządnego jelenia. No ale nie, może nam się trochę przyfarci i uda nam się jakiegoś fajnego upolować na samym odcinku. Chociaż to było zbyt piękne, ale jest oczywiście możliwe. No i dobra, i na tym sobie miejscu jeszcze raz zakończymy sobie ten odcinek, bla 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 bla, bo już nie wiem, co mam gadać. Widzimy się w następnym. Do zobaczenia, na razie, hej, spa. Yo.
So you wanna go? We're gonna go. So you wanna know? We're gonna go. So you wanna go? We're gonna go. So you wanna know? We're gonna go.